Przede mną teraz jedno z dwóch nowych rond, jakie chyba w ciągu mniej więcej ostatniego roku powstały w Mysłowicach Wesołej. Ja jadę od strony Krasow, czy też Kosztów, skrzyżowane rondo u zbiegu ulic 3 Maja, Orła Białego i ulicy Dzierżonia. Podjechałem ulicą 3 Maja. Jadę w kierunku drugiego z rond, które tutaj powstały. Jest to kwestia kilkuset metrów i przy rondzie będę u zbiegu znowu ulic w kierunku drogi w kierunku Katowic i w kierunku Larysza. Nie pamiętam nazw. O, już tutaj widzimy rondo. Tutaj również było niegdyś zwykłe skrzyżowanie. Dokładnie tutaj w lewo droga w kierunku Murcek. Również jak i przy skrzyżowaniu z Dzierżonia, skrzyżowanie z Laryską. Również jak i powyżej rondo ze znakiem ustąp oczywiście. Ja tutaj zawrócę i pojadę z powrotem w kierunku ronda na skrzyżowaniu 3 Maja, na której jestem, Dzierżonia i Orła Białego. Troszkę tutaj te remonty trwały, natomiast myślę, że to, że w tym miejscu powstały ronda, na pewno gdzieś tam, powiedzmy, usprawni tutaj ruch. Czy te skrzyżowania były trudne? Myślę, że jakoś bardzo nie. Natomiast myślę, że były na pewno to skrzyżowania dosyć, dosyć nieprzyjemne, szczególnie tam, gdzie zaczynałem, czyli właśnie rondo u zbiegu 3 Maja, Dzierżonia i ulicy Orła Białego. Ona szczególnie tutaj wyjazd tam od strony Orła Białego, jadąc od strony Kosztów. No, nie fajnie się tam wyjeżdżało. Tutaj po lewej stronie szczególnie auta wyjeżdżały z załuku, za wzniesienia. Tak więc na pewno tutaj ronda poprawią i bezpieczeństwo. Myślę, że to również komfort przemieszczania się po Mysłowicach.